No wiadomo.
Rękę i uwierz mi, że tak będzie. Wspomnienia z tych dni będą jak jakieś złe zaklęcie, a to co normalne będzie sprawiało nam szczęście.
No szybko.
O, ej, pamiętasz, jak były to takie satysfakcjonujące budowanie się w dół albo nie wiem, na przykład spadać tak fajnie, no wiesz, tak, tak ścianę stawiasz na przykład?
A poczekaj.
Chodź tu, chodź tutaj, no ten do mnie, chodź do mnie.
Czekaj, bo ja znam coś fajnego.
No właśnie wiem, ja o tym, o to mi chodziło, tylko że ja zrobię to inaczej.
Nie kolapsuj.
Boże, Igor. No i coś pokazuję, a to od razu musisz to samo robić, Boże.
Dobra. O Jezus.
Igor, chodź, kurde. No Igor, o Boże, Epic Games znowu
Jezu, jaka była to edycja?
No kurde, chodź, Igor. Ja pierdzie...
Dobra. Teraz włączam fall damage. Fall damage gdzie jest?
A, wiem, co ty robisz. Do, dokładnie wiem, co ty robisz.
To gdzie jest fall damage?
Nie wiem, a wiesz, że to już nie działa?
Ale chociaż spróbuję.
Powiedz, kiedy ci zedytować. Zedyto... Aha.
A psik? Jeszcze powiem a psik, nie? Ale
Dobra, to nie działa. To nie działa. Weź już wy, no ten, wy, wyłącz fall damage.
ja chcę chociaż zobaczyć.
No, no nie działa.
Poczekaj.
Ej, dobra, nie działa. Ale to, to po prostu okno walisz i tyle. Na oknie tak spadasz, no. To nie działa.
No niestety.
Dobra, weź wyłącz ten fall damage.
Szkoda, że to nie działa. Byłoby lepsze schodzenie na dół, nie?
Tak, że nada. Wierz mi, że gdzieś będzie pięknie. Złap mnie za rękę i uwierz mi, że
Bang, bang, bang. Zaraz się spojrzę na czat dosłownie za dziesięć sekund, jak będzie tam dziesięć.
tych dni jak Ej, dobra, chodź tutaj, chodź, chodź tutaj, tutaj.
Dobra.
No chodź tu. Poczekaj. Y, Bum. Tamto, tamto. No, poczekaj. Wi no kurde, no nie buduj. No i teraz poczekaj. Teraz wiesz, co zrobię?
<laughs> O Jezus.
I teraz poczekaj, aż to wiesz, się tak dobuduje fajnie, co nie?
O Jezus, jeszcze tak...
Aż to się skończy robić. Patrz, widzisz, jak to pięknie wygląda? Patrz, patrz, patrz.
No, nice, nice. A ja pokażę ci, co jest jeszcze piękniejsze.
Nic nie ma piękniejszego od tego. Wow. Może... To, że nie umiesz zrobić niewidzialnej podłogi? To jest fajniejsze, że nie umiesz niewidzialnej podłogi zrobić?
No, ale, ale chamnie.
Patrz, widzisz?
A poczekaj pan.
Wow. Wow.
Dobra.